Siemaneczko. Witam w kolejnym odcinku Zbieracza Rozbieracza Jacka Recyklera. Po malutkiej przerwie. Po prostu no, czas jest dla mnie niemiłosiernie nieubłagany. Za szybko ucieka. Niestety nie jestem w stanie ostatnio pojechać codziennie na złomowisko. Po prostu no, czasu mi brakuje. Wiadomo, praca, obowiązki jeszcze na ogrodzie, swoje zajęcia. Nie tylko złomowiskiem człowiek żyje, ale mam jeden zarąbisty fant. Jak na tą pogodę, to strzał w dziesiątkę. Zobaczcie. Stary wentylator. W pełni sprawny, co za chwilkę zobaczycie. Wszystko działa jak powinno. Obraca się prawo, lewo. Można zwiększyć prędkość. Wyłączamy. Włączamy. Zapierdziela jak tornado. No taki bajer na złomowisku. Jestem w szoku. Może nie w szoku, no ale w taką pogodę taki traf. Mega. Naprawdę mega. Wszystko działa. Jak mówiłem, wszystko działa idealnie jak powinno. Obraca się, kręci, wieje. Jedyny mankament jaki jest, to lekko pożółknięta obudowa, ale to jest do oczyszczenia wodą utlenioną, perhydrolem, czymś takim i światło, ale to sobie z pewnością zrobię. Robiłem już takie rzeczy. Pęknięta obudowa, jak mówię, ale poza tym wszystko działa. I do przerobienia będzie jeszcze kabel. Na szybko, żeby sprawdzić, musiałem przewiercić, bo teraz wiadomo, wszystkie gniazdka z tym bolaszkiem, uziemienie, czy do czego tam służy. <laughs> Ja nie elektryk, ale taki zakup za całe 10 zł, jak na taką pogodę, to myślę, że strzał w dziesiątkę. Nic więcej nie było, nic więcej nie brałem. Jest godzina zaraz 19. Mam tu w środku 30 stopni, tyle samo co mam w pokoju. Mieszkam na poddaszu, w górze mam pokój, także tam jest bardzo niemiło w taką pogodę. Także mówię, strzał w dziesiątkę za 10 zł. Nie będę przedłużał, nie będę tu naciągał. Jeśli się podobało, zapraszam do lajkowania, zapraszam do subskrybowania. No i co? Myślę, że do jutra. Trzymajcie się, hej.